Wprawdzie wiosna już bardzo blisko, ale chłód typowo marcowy. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Przed nami noc, która początkowo przywita nas chmurami, ale do rana w wielu miejscach pojawią się przejaśnienia, nawet rozpogodzenia. Tylko na Pomorzu, gdzieniegdzie możliwy deszcz, w Bieszczadach deszcz ze śniegiem. Temperatura będzie oscylować wokół zera, a nawet miejscami poniżej. W obszarach podgórskich do minus 3 stopni. Silniejszy wiatr powieje nad morzem. W ciągu dnia sporo chwil ze słońcem, chociaż na Warmii, Mazurach i Podlasiu będzie się chmurzyć. Lokalnie spadnie deszcz, niewykluczona krupa śnieżna czy deszcz ze śniegiem. Na Pomorzu Zachodnim deszcz, maksymalnie 7-8 stopni. Na krańcach północno-wschodnich 4. Ciśnienie będzie rosło. W Warszawie barometry pokażą 1009 hektopaskali. W środę ranek pogodny, ale zimny. Przy gruncie temperatura może spaść do minus 3, minus 5 stopni, jednak dzień wynagrodzi nam to pogodnym niebem i cieplejszym powietrzem. W regionach zachodnich 11-12 stopni, poza tym około 7-9. Jak widać, ostatni dzień zimy chce po sobie pozostawić dobre wspomnienia. W czwartek, w pierwszym dniu wiosny, słońca nie zabraknie, ale od czasu do czasu w regionach południowych zachmurzy się i popada. Temperatura dość wyrównana od 9 stopni na Podkarpaciu, przez 12 w centrum i na południowym zachodzie do 13 na Nizinie Szczecińskiej. Koniec tygodnia ze zmienną pogodą i nieco wyższą temperaturą. Miłego wieczoru, do zobaczenia.